Cześć, z tej strony Lukitec. E, witam was już w kolejnym odcinku e, z gry Don't Starve Together. Dawno nie było odcinków, chciałbym was za to przeprosić, ale nie miałem czasu, żeby ponagrywać dla was. Ale wracam wypoczęty z podwójną siłą, żeby po prostu dla was nagrywać i pokazywać wam moje sukcesy w grach, <laughs> ale wiem, teraz przesadziłem. Nie no, żartuję. Ogólnie przybywam z powrotem do świata żywych. Oczywiście na YouTubie, bo żywy dalej jestem. <laughs> E, na czym to stanęliśmy? E, zrobiłem silnik alchemiczny, skrzynię, w której jest co? Aha, dobra. Musimy iść poszukać coś sobie znaleźć do jedzenia, bo nie wygląda to ciekawie. Oj, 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 tu nie mogę iść, bo nie mam dużo jedzenia. A nasiona od ptaków mogę zbierać, ale ile idzie tego zbierać też. Jak tam mapa? Ja gdzieś pułapki zostawiłem tutaj, ale gdzie to było? Bym musiał sobie przypomnieć. Ho, ho, ho. Dobra, mniejsza o to. Cisnę ogólnie po jedzenie, bo będzie dramat. Jak nie będę miał jedzenia. O, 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 co jest grane? O, złoto, dobra. A, wróci. No nie no, spoko. O, świniaki. Co on się tak wystraszył? O, jakiś lag był. E, ładuję grę chyba, albo świat. O, dobra, mamy jedzonko. Jagody. To pozbieram sobie. A, zasrane pająki już wychodzą. O, krzak jagodowy. Spoko. Loko. Później mam zamiar te świnki wybić. Oczywiście. Żeby sobie farmę zrobić. Ogólnie polecam wam tą gierkę.
Tak jak to mówiłem kilka odcinków do tyłu. A to z tego powodu już jest naprawdę ciekawa. Ja się ciągle nowych rzeczy tutaj dowiaduję. Bo ja nie wiem, pierwszy raz grałem może jak był, była ta gra na weekend darmowa, coś w tym stylu. Kiedyś, kiedyś e, Steam dawał gierki na weekend i można było sobie pograć, co uważam, że było spoko. Fajnie jakby teraz tak dali jakieś rzeczy. No jak ktoś nie wie, to jeszcze w Epic, e, na Epic Games jest G T A pięć do pobrania za darmo. Jakby ktoś chciał pograć, nie ma problemu, to niech pobiera. Wiadomo, dziewięćdziesiąt gigabajtów ma, no ale jedyne co może odstraszać, a reszta jest tak już spoko. A wiem, że tyle, że od czwartku Wiedźmin, nie od czwartku, albo od, od czwartku, czyli od jutra, bo dziś, nagrywam to dzisiaj w środę, ten odcinek właśnie z Don't Starve'a. Tak, jutro od czwartku, dwudziestego pierwszego maja, chyba będzie Wiedźmin od godziny siedemnastej dostępny na Epic Gamesie do pobrania przez okrągły tydzień za darmo. Dobra, plecak sobie zrobię. Więc polecam sobie pobrać, jeżeli ktoś jest zainteresowany takimi grania, takimi grami. Dzisiejszy odcinek będzie taki typowo zbieranie jedzenia, szykowanie się na cięższe czasy i takie inne pierdoły. Wiem, że was to będzie interesować na pewno, tak jak mnie. <laughs> By to interesowało na YouTubie, no ale... Nie, no oczywiście się śmieję, bo chętnie to nagram dla was. Dobra, musimy przetrwać teraz noc sobie na spokojnie. Dzień szósty, przeleci nam to wszystko. No i patrzymy, co jest grane.
Dobra, mamy siódmy dzień i ciśniemy jak najszybciej pozbierać jak najwięcej jedzenia. Ten odcinek nie będzie aż taki długi, bo wiadomo, niektóre rzeczy powycinam, takie nudne, albo zostawię tak jak jest, nie będę wycinał. Ta... Nie mogłem tego zrobić. Czego nie mogłem zrobić? O, dobra. Zające tu są. Okej. Dobra, to ja bym mógł pułapki porobić, szczerze. Ile ja potrzebuję do pułapki? Więcej traw. To pykniemy sobie tutaj, rozstawimy ileś pułapek, żeby później mieć zające albo króliki, jak to tam woli. Ale jak dla mnie to są zające, bo są na polach, na łąkach. A królik to bardziej taki domowy, no ale też są dzikie króliki. No. Dobra, y, mogę zrobić pułapkę. Se pięknie za chwilę rozstawię to tutaj, tylko trzeba poszukać. O, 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 o. No i o to mi chodzi. Tylko ty teraz pójdziesz do tej na pewno. A, mówię, do tej pójdziesz. Dobra. I... No nie, wpadł. Kurde. Dobra, poczekamy aż sam tam wejdzie i wpadnie przez pomyłkę kiedyś. A ja pozbieram więcej. Co to jest za dźwięk? Co to jest za dźwięk? Słyszeliście to? Coś jakby nawalało, nie? Z lewej strony to słyszę. Ta, mam dobrze słuchawki założone. Z lewej strony. To się oddala. To coś się oddala ode mnie. O! Teraz po prawej stronie. Teraz do góry. What the fuck, man. Coś tam jest.
Ej, ja to słyszę z wszystkich stron i nie wiem, gdzie to już jest. What the fuck, man? A się wystraszyłem. O, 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 uciekaj, uciekaj, czekaj, czekaj. Jak ja się wystraszyłem. Zakładaj naszą zbroję, epicki gościu. Zakładaj to. Dobra, pocisły gdzieś te wilki tam. Ja lecę do... Ciśnie za mną. Co za głupie zwierzęta. Ja nie wiem, jak, jak za bardzo je pozabijać. Może się zmęczą, albo się znudzą gonieniem. Ty, albo ogień. Ja wiem, albo ogniem je roz... odstraszę od siebie. A, w piździe, a nie ogień ich nie odstrasza. O, świetnie, zabiją mnie za chwilę. A, w dupę, no. A, zabiły mnie. Czy ja będę musiał wszystko od początku robić? Tak, będę musiał od początku, nie, nie. Dobra, ja się nie poddaję, robię od początku. Jeżeli mnie zabiły i wszystko stra- znaczy zabić mnie zabiły, ale jeżeli wszystko straciłem, to robię, to robię od początku, ale dwa razy szybciej. Ja pierniczę. Coś tam jest, nie gada, nie? <laughs> Ale jak ja się zdziwiłem. No dobra, ta sama postać, no i ciśniemy, no. Jedziemy.
Ja nie mogę, no. A tak dobrze już było. To podobne do Settlersów. Zginiesz raz, nie ma już powrotu, nie? Jak zginiesz, to giniesz i tyle. Dobra, pozbieram trochę tych rzeczy. Jedzenia, żeby było jak na pierwszą noc. Siódmy dzień to był. Dobra, czyli do siódmego dnia najlepiej obudować sobie chatę. Zawsze jakaś podpowiedź, nie? Powiem wam szczerze, że się nie spodziewałem, że w siódmym dniu już będę miał takie jazdy, nie? Szok. Dobra, mogę coś zrobić. Siekierę. Tu budujemy. Gitara. Tu se zrobię chyba bazę. Króliki są, coś jest, dobra. Co ty tego zniszczyć nie umiesz? Co jest grane? Ach, widzicie, jak mnie zlagowało, że chciałem zniszczyć siekierą. I się zamyśliłem, co, co straciłem. Taka rozpacz człowieka chwyciła, że chciał siekierą skały niszczyć, no ale... Dobra. Lag mózgu też musi być. Jedna ta... O, dobra, mam tutaj. O, marchewek jest dużo. Spoko. Jakoś przeżyję.
Dobra. Z walki, ale z tego nic nie mogę. A, potrzebuję jeszcze więcej drewna. Tu jest siekiera. Dobra, to ja bym gdzieś się tutaj osadził właśnie. Co to znów za dźwięk? A, kret. O, pierdziele, już myślałem znów, już w pierwszym dniu. No, ta gra naprawdę, mówię wam, wymaga tego, żeby bardzo dobrze słuchać, co tu się naokoło dzieje. Tak jakbyście grali jakiś survival, byście chcieli wiedzieć, skąd strzelają, to tutaj tak samo. Musicie wszystko wiedzieć. Mam jeszcze czas, żeby sobie po porobić tutaj. O, ale rzeczy się wysypało. Saletra. Spoko, przyda się. I potrzebuję jeszcze drewna. Bierzemy tu jakieś drzewo. Cyk, cyk, cyk i sadzimy jeszcze. Żeby drzewołaz albo ja, co to dla mnie kiedy mi wyskakiwało, nie przyszedł po mnie. Ognicho gdzieś bym tutaj postawił, żeby nie popalić rzeczy. No, tu by było spoko. Łapkę bym se walnął. Gdzie tu była dziura? Tu jest dziura jedna, ale to jest za blisko, to ja sobie ją wykopię. A tutaj postawimy. Krzemień. Jeszcze pozbieramy, jeszcze jest czas. Do następnej nocy. O, jakieś większe drzewa na przykład zrąbiemy, żeby nie było. Kretowisko. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie kretowi. Wiem, już San Francisco było, ale ja tak lubię niekiedy zmieniać. Dobra, spoko. Myślę, że tyle mi rzeczy starczy. Ciekawe, czy mnie kret umie zaatakować. Ech, nie atakuje. To spoko.
Dobra, pojedliśmy. Tak, wiem, że mam siekierę jedną przy sobie, ale zrobiłem drugą, żeby było po prostu tak z przyzwyczajenia. Dobra, pierwsza noc, pierwszy dzień. Świetliki, fajnie. Dobra, spoko, ja myślę, że przeżyję. Lina mi się przyda, niewątpliwie. Włócznia jak najbardziej. Łopata też mi się przyda. Spoko. Dobra, drodzy widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Powiem wam szczerze, ciężki to był odcinek, ponieważ straciłem wszystko, no kurde, myślałem, że to tak się nie potoczy, ale ja się nie poddaję. Ciśniemy dalej z tą serią, to nie jest koniec serii. Dzięki ogólnie za oglądanie. Pozdrawiam was, trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.